Tatry to piękne góry, które co roku przyciągają wielu turystów. Duża część odwiedzających tatrzańskie szlaki to osoby początkujące, które dopiero zaczynają swoją przygodę z Tatrami. Trzeba pamiętać, że Tatry to wymagające góry. Często też dochodzi w nich do wypadków, w tym śmiertelnych. Korzystając z mojego doświadczenia, chciałbym podzielić się z Wami kilkoma radami, dzięki którym Wasze wycieczki będą bezpieczniejsze i skuteczniejsze. Zanim jednak przejdę do tematu, zachęcam, abyście zostawili suba. Takich materiałów będzie na kanale więcej, więc na pewno ich nie przegapicie. Ja mam na imię Bartek i zapraszam na odcinek. Moja pierwsza rada: wyruszaj wcześnie rano. To cenna rada, zwłaszcza dla turystów startujących z samego dołu, czyli od wejścia do Parku Narodowego. Trzeba pamiętać, że szlaki są długie i żeby wejść na szczyt, czeka nas kilka godzin wytężonego wysiłku. Osoby niewytrenowane i mieszkające na nizinach będą poruszały się wolniej, zwłaszcza z plecakiem. Dobrym zwyczajem jest stanięcie na wymarzonym wierzchołku około godziny 10 rano. Ma to kilka plusów. Pozwoli to uniknąć wchodzenia w największym słońcu. W tych godzinach słońce jest słabsze, w wielu miejscach na szlaku nawet jeszcze go nie ma. Wychodząc wcześnie rano, mamy szansę wejść i zejść przed popołudniowymi opadami. Pamiętajmy, że w górach burze są groźne, więc lepiej, żeby już nas nie było w górnych partiach, kiedy przyjdzie taka burza. Wychodzenie wcześnie rano również pomaga w uniknięciu tłumów, zatorów, pozwala bardziej delektować się górami. Druga rada: przygotuj się na śnieg. Na początku sezonu letniego w wielu miejscach utrzymuje się ciągle śnieg i to dość długo. Taki zalegający śnieg można często spotkać w stromych żlebach w górnych partiach Tatr. Wielu turystów jest do tego w ogóle nieprzygotowanych, a że do szczytu jest już niedaleko, więc wielu próbuje swoich sił. Dochodzi wtedy do sytuacji niebezpiecznych, które czasem skutkują wypadkiem i to śmiertelnym. Aby w bezpieczny sposób pokonać stromy odcinek śnieżny, potrzebne są raki i czekan oraz umiejętności ich używania. Tutaj również pomocna jest rada numer 1, czyli wychodzenie wcześnie rano. Wtedy jest większa szansa, że śnieg po nocy będzie stabilniejszy i lepiej związany. I porada numer 3 to trzymaj tempo. Dla przykładu wejście na rysy z Palenicy i zejście to około 25 km odległości i około 1700 metrów przewyższenia. Dla przeciętnego turysty taka wyprawa to pomiędzy 11 a 13 godzin. Oczywiście jeśli trzyma tempo i nie robi co chwilę przerw na zdjęcia, na odpoczynki, na picie i jedzenie, wtedy trwa to o wiele dłużej i szanse na szczyt maleją.
W dodatku dochodzi też możliwość, że będziemy musieli schodzić po ciemku, więc dużo lepiej wyjść wcześnie rano, trzymać stałe tempo, robić mało przystanków, zameldować się na szczycie przed południem i bezpiecznie zejść na dół w świetle dnia na pyszny obiad i zimne piwo.
A jeżeli nie chcecie się przejmować tymi wszystkimi rzeczami związanymi z planowaniem i taktyką, to najlepiej po prostu wynająć przewodnika, który doskonale zna góry i wszystko za Was zaplanuje. W Mountain Climbing School znajdziesz przewodników, dzięki którym zrealizujesz nawet najśmielsze górskie marzenia. Link będzie w opisie.
A jeżeli podobał Wam się ten materiał, zachęcam, żeby zostawić łapkę, komentarz, suba. To także pomaga w rozwoju tego kanału. I do zobaczenia na szlaku. Cześć!